Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Jestem ja, czyli Amber, dzisiaj ze mną jest.
Kociara!
I chcę się wam pochwalić, że dropłem nową postać, otóż to Amber, jak możecie zauważyć. A dzisiaj otworzymy sobie...
Pakiet!
Tak, mamy tutaj oczywiście w sklepie pakiet, jak widzicie, za czterdzieści osiem złotych. My sobie dzisiaj go otworzymy, ale najpierw zagramy sobie jakąś gierkę na duo może.
No nie!
<laughs> Jak nie? Dawaj, gramy legendami. Ja się pochwalę, bo Amber dropłem. Muszę widzom pokazać. Oczywiście zostawicie łapeczki w górę i subskrypcję, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. Oczywiście Minecraft to też ostatnio było strasznie mało, więc teraz Minecrafta będzie trochę więcej.
Nie lubię być na środku.
No ja też za bardzo nie, najlepiej jest z boku. Bo to się tu może powerki zaraz zabrać. Czekaj, bo tutaj nikogo nie ma, są dwa power cube.
Tu jest typ.
Tu nikogo nie ma, więc biorę dwa powerki sobie. A nie mam za bardzo Amber grać.
No i typ mnie zaraz porobi.
Kurczę, to jest Gale. Gale.
Wal się, no i typ mnie porobił.
To jest Gale. No nie, porobiłem mnie. Gin, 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 gin. Nie, nie, nie. <gasps> Ja chyba wieję.
<laughs>
Co to było? Wiecie co, ja wiem, kto jest lepszy na tą mapę.
Nie, weźmy kupmy pakiet.
Ja wiem, kto jest lepszy na tą mapę.
Weź!
Ja wiem, kto jest lepszy na tą mapę.
Nie!
Ja wiem, kto jest lepszy na tą mapę.
Nie! Nie! Nie!
Musiałem.
Zamknij się.
No odcinek nie może być tak krótki.
Nie chcę kupić i dopiero wtedy grać.
Hmm?
Jak nam coś dropnie.
Takie życie.
Bije, bije, bije.
Mamy tutaj już... Dobra, ja na razie nie będę ten używał gadżeta. Wiesz co, użyć gadżeta? Hołdu najpierw. Nie ma tu typów. Jesteśmy bezpieczni. Bo nie ma typa żadnego. Nie zmarnować wszystkich gadżetów. O kurczę, tam jest Dina. <gasps> Chciałem tego Dina porobić.
What?
Czyli spoko, jakbym tego Poco podjechał, to podjedź tą Nitę.
Gdzie się zrespawnił ty? Ty, ty.
To Poco mnie tutaj... Ej, nie, bo Poco i Dina są chyba razem. Czyli bo tutaj wieżyczka Pedy mnie podjeżdża.
A tu jest Piper! Kurde.
Nie drzyj się.
Tak jakby tam ktoś jest.
O, ty się ma. Prawie! Wyrobiłbym ich. Powiedzmy sobie, widzowie, lecimy teraz z pakietem. O, zrobiłem misję w ogóle jakąś. Myślę, że jeszcze wbiłem sobie dzisiaj tego megaboxa, ale to chyba nie na odcinku. Więc otwieramy sobie pakiet. Kupuj, klikaj. E, ja tutaj sobie szybko kupuję. Więc my, jak widzicie, już mamy pakiet. Szybko skipujemy sobie i pierwszy megabox, piątka.
Piątka.
Piątka, dobra. To lecimy. O, do Amber punkty mocy, dobra. Spoko. Tu masz jeszcze po dwa żetonów, dobra. Do Sandy dropaś. Trzy, cztery.
Ósemka!
Co jest?
Dobra, siu.
Słuchajcie, ja to przeskipuję. Mam kolejnego megaboxa.
Poczekaj.
Trzy, dobra, otwieraj.
Gadżet do Colta. Gadżet do... <laughs> Nie, najgorzej.
Bibi! Ostatnia epicka jest.
Okej.
Nie, nie ostatnia.
Ile ci jeszcze brakuje? Dwa, trzy. Co tak szybko?
Szósteczka.
Siódemka! Jest siódemka. Dobra, opłacało się kupić. Okej, co tam masz? Drop Brawlera. Dobra.
Star Power.
<gasps> Gadżet do Bita! I gadżet do... Poczekaj, nie śpiesz się, tak?
No nie śpieszę.
Mów. Trzy, cztery.
Piąteczka.
Piąteczka. Teraz ja będę szybszy. Piąteczka. Ej, mi dzisiaj totalnie nic nie trafi. Zostaw ten papier to.
Szósteczka.
Jeszcze mam jednego megaboxa. Zostaw ten papier. Tofik.
No chyba ostatni.
Trzy, cztery, mów ty. Pięć. Okej, ja są.
Ej, mi z piątki coś dropło.
Co jak? Jak to z piątki ci dropło? sto osiemdziesiąt osiem gemów będziemy mieli na karnet, więc będzie co otwierać.
Dobra, sześć nowych.
No ja sobie najpierw zagram.
Jest to Star Power do Nity.
Ja sobie najpierw... Zostaw ten papier. Dobra, graj.
Gadżet do...
Ja sobie najpierw gram tym gadżetem. Bo nigdy nie wiem, co on daje, nawet nie sprawdzałem.
Ja sobie sprawdzam wszystkie.
Sprawdzę sobie w gierce.
Okej.
Dwa gadżety do Penny?
I Bibi. Jest to.
Zagraj Bibi, zagraj Bibi, zagraj Bibi, zagraj Bibi.
Ale ja ją nie umiem grać.
<laughs> Ciężko się nią gra. Tofik, spokojnie. Nie gryź mnie.
No ale mam teraz takie duże szanse na legendę na pewno.
Zostawcie łapkę w górę, albo Tofik mnie zagryzie na śmierć.
Nasz pies.
Co? Strasznie wredny. Tam jest Pam. I Edgar. O nie. Bierz tu ją, bierz tu ją. Ja chcę tego gadżeta spróbować. Dasz radę. Nie, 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 nie. Tą Pam musisz zjechać. Bo ten drugi jest tam z tyłu. Idź, idź ciągle, idź, idź, idź.
Epicko.
Nie bierz tego powerka. Do krzaczków się byś schował. Dobra, może być i tutaj. Zostaw ten papier!
O kurde.
To mój paysafe card. Mi paysafe carda żre. No, poszedł po niego.
Pies.
Dobra. Czy kiedyś nie wziąłem Tary?
Była Edgar.
Była czy był?
Edgar. Był.
Dobra, chyba nie ma. No wziął ten papier. Zostaw tego paysafe carda, no. Bo ja jeszcze w strefę bym szedł przez niego. Ty się patrzy. Co, chcesz megaboxa otworzyć? Nie ma. Otworzyłem już. Nie ma megaboxów. Ja sobie emotki kupiłem oczywiście. Bo, bo bardzo się opłacało, naprawdę są fajne.
Tam jest jakiś typ.
Jakiegoś typa.
No.
Zaraz sprawdzę, jak mi wzrosły szanse.
Ja też.
O nie, ja mam jakieś lagi totalne. Ej, co się dzieje?
Tu była Pipera.
<gasps> O, to typy na dziesięciu są!
O kurna mać.
Na ilu była ta Pipera?
Nie wiem. Nawet nie wiem, czy to Piper.
Idę do ciebie, tam były typy pole.
Tu jest pan.
Edgar na pięciu i Pama.
O kur...
Gadżet! Uuu, ale to jest kozacki!
Dobra, ja zginąłem.
Nie no, świetnie!
Dawaj, dawaj, wierzę w ciebie.
Nie wiesz.
Kurczę. A ten drapie tam, bo tam nie ma. Jaki ty głupi jesteś.
Masz tuba.
Jaki ty głupi jesteś. Podomenu, ja tutaj kolejną rzecz zastosuję sobie. I to jest gadżet do ośmiu bita. Dawaj na safe, na safe on jest kozacki.
Ej, sprawdźmy, ile mamy procent na legendę.
Właśnie, ja teraz sprawdzam.
Ogólnie to ja na drugim koncie y, dropłam dzisiaj y, Daryla, Poco, y, Surge'a.
Cztery postacie. Bo my nagrywamy to tego samego dnia, u widzów to będzie jutro.
No.
To dla widzów to wczoraj dropłaś to. Bo na odcinku w sumie możecie sprawdzić sobie ostatni wczorajszy odcinek i dropła tam właśnie cztery postacie, kiedy ja nagrywałem sobie z Minecrafta.
No.
zero zero dwa, u, trochę mi wzrosło coś tam. Ty masz zero zero pięć.
O matko.
Ja mam na Star Powera sporo.
Się zostaw.
Mm, nie drap tam nic.
Dość dzisiaj dość gemu.
Bo, dobra, zero dwa mam na mityka, więc myślę, że za niedługo mi dropnie ten Byron.
No kurde, ja chcę jakiegoś, ja chcę jakąś legendę.
Yy, myślę, że się nagram. Zaraz będę mieć Megaboxa. Ja wam wkleję, teraz właśnie otwieram tego Megaboxa. Yy, zaraz tutaj wam wkleję. A my sobie teraz lecimy na napad. Dawaj gierkę. Kogoś weź dobrego może, albo tą Bibi sobie powbijaj.
No kogo?
Puchę sobie wbij. Nabij. Dawaj, ja mam ten nowy gadżet, on jest tak kozacki. Dawaj, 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 dawaj.
Zamknij się.
Graj. I tak to przegramy.
Chciałam zabrać postać.
I tak to przegramy, bo ja nie umiem... O nie. Tika mamy. Ja pokażę, jak działa ten gadżet, bo wy widzowie możecie jeszcze nie wiedzieć. Nie drap, Tofik. Idą, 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 idą. Dobra, o nie.
Ja pierniczę!
Widzieliście, ile ja mu H P zjechałem? Prawie całe. Dobra, ja idę do tej broni. Nie, ja nie idę bronić. Idziemy jechać. Bo ich tam jest... Ty nie, albo dobra, ty możesz zjechać tego kiełka.
Nie zjadę tego kiełka.
To podjeżdżamy, ja mam Star Power, gadżet.
No nie! Kiełku! O!
Dobra.
Chciałeś nas tu podjechać. No ja nie mogę!
Podjeżdżamy znowu, używam gadżeta i patrzcie, jak to długo leci. Nie, dobra, już giną, już giną. Już, już pokonani.
Yeah!
Ten gadżet jest tak kozacki, że no nie da się tego powiedzieć słowami normalnie. Coś my tu jeszcze mamy? Chyba nic, ale moglibyśmy sobie tutaj Amber ulepszyć. A nie, nie mogę sobie jeszcze ulepszyć. Eee, weźmy sobie nad poziomu mocy. Ile mamy monet? trzy tysiące mam. Dobra. Eee,
O matko, ja trzy tysiące siedemset trzydzieści trzy.
Maksuję Poco.
Maksuję Leona.
Poco wymaksowany. Teraz lecimy z Darylem.
Ja Le- Leona maksuję.
Ja Poco wymaksowałem.
I Leon jest.
Ja wymaksowałem Poco, teraz na Daryla zbieram. Później będzie Mortis, kozak.
Leona wymaksowałam.
Na Amber zbieram strasznie dużo punktów mocy. Chcę sobie wymaksować jak najszybciej. Yy, I mamy strasznie dużo gemów. Nie wiem, czy nie kupić tego skina Dynamike'a. Opłacałoby mi się to. Ale może zostawię sobie na karnet. To będzie na karnecie duży opening.
Hmm. Kogo by tu jeszcze ulepszyć?
Choć zagram jeszcze jedną gierkę.
Leona ulepszyłam.
Dawaj jeszcze raz gramy na napad, fajnie było. Tym eight bitem.
Leona na dziewiątej.
O nie, to Wik się zesrał chyba.
<laughs> Chyba spierdział.
No, potwierdzam. Nie patrz się tak. Debil. Tutaj jest po co?
Tam jest Leon, okej.
Zjewam? Ja idę tędy górą.
No i kurde, nawet nie zadałam nic temu Leonowi.
Nara. Jest, coś tam jadę. Co to było? To był tak zmarnowany gadżet, że szok. Widzę, widzieliście, jak zmarnowałem gadżeta właśnie. Okej, mamy mniej procent. Żeby przypadek nie zatrzymał nagrywania. Bo łatwo tak kliknąć. Ej, to nie jest klon Leona? Nie, to nie jest klon, dobra.
No i kurde, może nasz, nam pomożesz.
Myślałem. Tu jest Lu, tu jest Lu, tu jest Lu, tu jest Lu. Czekaj, Lu chcę pojechać. Tu jest po co, wiedziałem. Dawaj go. Niech ktoś zjedzie tego Poco, bo on wkurza strasznie. Ja już nie mam gadżetów, wykorzystałem, o kurczę. A teraz będzie najciężej.
No i kurde, z niewidki mnie chyba podjechał. Ten Leon mnie wkurza.
Hmm. Czyli ten Poco, no. Porabiam, rabiam.
Wnerwiający.
Tam jest Lu.
Dziękuję.
Ten Lu możemy porobić. Jest, jest, jest. Dobra, coś tam zjechałem, coś tam zjechałem. Ale, e, kurczę. Ej, na niewidce Leon, na niewidce Leon, na niewidce.
Gdzie?
Idzie do nas. O.
Uuu, mam.
Ale mogłaś z ulta go wziąć.
No wiem.
Dobra, ja jestem wolny. I to podjeżdżam trochę.
Pum.
Mam strasznie mały procent. Czy ja sobie leczę, leczę se. Hapsy sobie leczę. Dobra, ja lecę. O kurde, Leon tu. Dobra, porobiony Leon. Leon PogChamp. Co tam się dzieje? Co tam się odwala? Co ci odwaliło, Tofik? Pogrzało go czy co? Okej, okay, widzę właśnie słyszycie.
Nie, nie!
Gdzieś on tu jest. Nie drzyj się, przeszkadzasz. Dobra, lecimy sobie szybko. A dobra, już porobione. Nie drzyj się, bo zaraz nie wytrzymam z tobą. A więc w dzisiejszym odcinku to było chyba na tyle. Nie wiem, czy wyjdzie dziesięć minut, oby wyszło. Yy, a wy widzieliście właśnie Megaboxa dzisiaj kolejny. Jeszcze ciekawe, czy coś go zdrapał, bo ja jeszcze nie wiem, czy drapał, bo ja wam go wkleiłem. To Megabox z karnetów widzicie, teraz go jeszcze nie ma, a już widzieliście, jak go otwieram. A więc no, w dzisiejszym odcinku to było na tyle.
Ej, stój!
O co ci chodzi? A, Brawl Boxa, z Brawl Boxa nic nie zrobię. A więc to, cześć!